Słuchajcie, odnośnie tego monitoringu na warsztacie, bo ja zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Tak, bo to kamera jest, tak wam pokazywałem z tamtych nagrań, nie? Teraz idziemy tam. Czekaj, ta, bo trochę źle postawimy auto, tu jest druga, nie? Tak jak wam pokazywałem na tych nagraniach, to jest po przekątnej. O co chodzi z tym monitoringiem? Monitoring fajna rzecz, tylko pamiętajcie o jednym. Jedna rzecz jest najważniejsza. Bardzo ważna rzecz, bardzo. Jak wycinacie katalizator, wyłączcie koniecznie monitoring. To jest taka rada moja dla Was, żeby jak wycinacie katalizator, wyłącznie zasilanie monitoringu i tak dalej. I nie zapomnijcie, bo tutaj on ma jeszcze, wiecie, że wyłączycie prąd, zasilanie jego to nie rozwiązuje problemu, bo on jest podpięty pod UPS-a, czyli jak ma prąd wyłączony, to jeszcze z akumulatora ciągnie 10 godzin. Wyłącznie całkowicie monitoring, całkowicie, tak żeby nie nagrywał, jak wycinacie katalizator, no, bo to jest bardzo, bardzo ważne. No, na razie, cześć. Taka rada moja.